iPhone 14 Pro kontra Samsung Galaxy S21. Podejście drugie. We wcześniejszym podejściu Sacrebleu. To może ja wyłączę i... Albo dobra, już. Już niech stracę, no. Dobra. Przy wcześniejszym podejściu było włączony HDR. On jest włączony automatycznie, defaultowo w iPhone'ie i no w sumie niepotrzebnie uploadowałem to wideo, a może i potrzebnie, bo dowiedziałeś się, jak HDR może spaskudzić ci całe twoje wideo, jeśli chciałbyś je uploadować do YouTube'a, nie używając HDR-a. No w ten czas to już musisz mieć ustawione w HDR-ze, ale to nieważne. Ważne jest to, że w tym odcinku wyłączyliśmy wszystkie, ale to wszystkie upiększacze w obu smartfonach, jak również wyłączyliśmy stabilizację. I teraz to wideo, które oglądasz, jest z wyłączoną stabilizacją cyfrową w obu smartfonach. Czyli obraz jest nieskropowany. Ja może obrócę. Tak szeroki jest w obu smartfonach, nieskropowany. Jakiś włosek się na iPhone. Nieskropowany w żaden sposób, czyli niepomniejszony, by utrzymać stabilne wideo. Ja może przyspieszę troszeczkę. To jest szeroki kąt. Oj, widać mój palec w szerokim kącie w Samsungu. Dobra, zmienimy na 1x. I tak będzie wyglądała stabilizacja w obu smartfonach w 1x, czyli main lens, główny lens. Przejdźmy sobie może tutaj. I tu głównie kamery mają problemy z liśćmi. Jest ciężko im tutaj to wszystko ogarnąć. A głównie kamery sportowe nie dają sobie rady w lesie. Ale tutaj jest zupełnie inna sytuacja. Ciemne. Dobra, tam chłopaki jadą. Dobra, to jest nagrane w 30 klatkach, żeby mieć dostęp do wszystkich lensów. Pojechali sobie tam. Dobra, wejdźmy tutaj, bo tu jest więcej światła. Ok. I tak wygląda bez włączonej dodatkowej stabilizacji. Oczywiście cyfrowa stabilizacja jest stabilizacją hardware'ową, więc jest cały czas, nie da się jej wyłączyć. Nawet jak nie ma prądu, to ta stabilizacja działa na zasadzie żyroskopu. Włączmy sobie teraz tą stabilizację. No i teraz jest, panie kolego, ta stabilizacja włączona. Nie wiem, po co ci to powtarzam, czy to jest logiczne. Dobrze, ale wejdźmy sobie na szeroki kąt. 0,5, 0,5. Tak wygląda crop.
W szerokim kącie. Tak, w 1x. I myślę, że stabilizację, test stabilizacji mamy już za sobą. Troszkę dzisiaj wieje, ale taka jest historia. Dobra, wróćmy z powrotem do szerokiego i sprawdźmy sobie autofokus, który jest niedostępny w Samsungu w tym modelu. Dostępny jest dopiero w wersji Ultra, w szerokim kącie autofokus. No to jest coś pięknego. Można to wykorzystać. Muszę powiedzieć, a po co ci to? Można to wykorzystać na przykład w super zbliżeniach w szerokim kącie, co moim zdaniem jest bardzo fajne. Popatrz. Może jakiś przykład dam na czymś innym, czekaj. Żeby to fajnie było. Co ja tu będę miał? Smart taga, o. Ale to on jest czarny, to tak ciężko. O. Jaki tu jest rozmazany, nic nie widać, a tu jest ostry jak żyleta. Ten jeden lens jest wyżej, drugi jest niżej, więc muszę tak zrobić. No, także wiesz, o co chodzi. Dobrze, wejdźmy sobie do 1x. 1x. 1x i teraz sprawdźmy sobie jeszcze raz autofokus. I tutaj już powinien być, ja może dam w tą stronę, jak nam się tutaj oddzieli tło. Oddziela nam się tło. Najlepiej to się robi tak, o tak, pięścią. O. W obu. Bardzo szybko, myślę, że równocześnie się tutaj. A propos kolor kurtki, zobacz, jak tutaj Samsung przesyca i to dość mocno. Wróćmy sobie z powrotem do szerokiego. I takie ładne sobie zrobimy przejście. I porównasz sobie tutaj możliwości kolorów i tak dalej. Oczywiście nie będziemy tutaj nic koloryzować. Te pliki będą stricte suche, czyli nie będziemy nic absolutnie z nimi robić. Jedynie co to skleimy je w jedno, no bo wiadomo, że będzie to parę plików do sklejenia i poza tym tyle. Żadnego kolorowania, żadnego filtrowania, zero. Czyste pliki. No dobra, ja komentuję to, co widzę na smartfonie i uwierz mi, że Samsung w porównaniu ekran, w porównaniu do iPhone'a, iPhone jest takim jasnym ekranem, że aż mam wrażenie, że jest za jasno. Dalej mam wrażenie, że jest za jasno. Strasznie jest piekielnie jasno na tym smartfonie, który jest ustawiony w fabrycznych ustawieniach. Najnowszy firmware, tutaj nic nie zmieniałem. HDR jest wyłączony i wszystkie inne dodatkowe funkcje są wyłączone. To nie jest ProRes, ale w ProResie też nagramy, ale to już w następnym odcinku. Wszystko jest Tak jak powinno. Sprawdziłem dwa razy. No dobra, zobaczymy sobie, jak wyglądają, panie kolego, jak wygląda tutaj nam ekspozycja. Fajnie. Z takiego bardziej ciemnego miejsca. Super jasne. Pięknie, szybko. W obydwu słońce jest tam. Pięknie. No dobrze, ale co z telefoto? A telefoto sprawdzimy sobie, zresztą troszkę bardziej wiatr, nie wiem, czy zaraz będzie padać. Także musimy się pośpieszyć. Pięknie nam tutaj to chodzi. Zobaczmy sobie telefoto. Tylko wiecie, tu jest troszeczkę inna ogniskowa i tutaj będzie troszeczkę inaczej. Zaraz ci powiem czemu. Popatrz. Jest w szerokim kącie. Jest, włożmy sobie 3x i 3x w obu smartfonach. I jak zauważyłeś, w Samsungu jest troszkę bliżej na 3x. 3x w Samsungu to nie jest to, co 3x w iPhone'ie. Zobacz. Jesteśmy w tej chwili na 9x w iPhone'ie i w 7 w Samsungu. I mniej więcej te odległości są takie same. 7. Gdyby był na 9 w Samsungu, to mamy zdecydowanie bliżej. Zdecydowanie bliżej. Może tak sobie na pomnik damy. No ciężko tak to zrobić, bo to jest jeden lens jest wyżej, drugi niżej. Najlepiej to będzie widać na murku, że ten murek jest zdecydowanie bliżej. Ok, gdybyśmy z Samsungiem poszli do końca, mamy 12x, ale wróćmy do 0,5. Wróćmy do 0,5 i przejdźmy sobie w przednią kamerę. I teraz najważniejsze pytanie, czemu w innych smartfonach niż Samsung nie mogę zmienić lensa z przedni na tylni podczas nagrywania? Co jest przyczyną? Mam wrażenie, że nie jest to spowodowane hardwarem, lecz softwarem, a może nawet patentem na tą funkcję. Mogę się mylić, ale na przykład używając w iPhone'ie aplikacji YouTube do streamowania, streamując mogę przełączać między lensami podczas streamowania. To jest tak samo jak podczas nagrywania. Nie wiem, nie jestem deweloperem, nie wiem tutaj, nie znam tutaj tych... Aż tak się w to nie zagłębiałem po prostu. Trzeba by zrobić mocne rozeznanie. Ale szkoda, że tej funkcji nie ma, bo no Samsung tą funkcją po prostu Robi robotę. O, tak. I do tego ma jeszcze pauzę. Można spauzować. A w iPhone'ie nawet nie można spauzować. To już dla mnie jest masakra. Żebym ja podczas nagrywania nie mógł spauzować, to nie. No to nie jest, panie kolego, fajne. I to przydałoby się, żeby było poprawione w kolejnym firmware. Wow. Słoneczko wyszło i teraz zobaczcie sobie ekspozycję, chmury. W obu pięknie to wygląda. Wszystkie te upiększacze są wyłączone. Słońce na twarz. Słońce na kamery. Za mną jest słońce. I tu mamy ekspozycję, chmury. Najlepiej to na chmurach. I widać. O. Pełne wyciągnięcie ręki. iPhone jest bardzo, ale to bardzo jasnym smartfonem. Bardzo jest jasny ekran. Jest niesamowicie jasny. Aż mam wrażenie, że za jasny. To już mówiłem chyba. Dobra, mamy ten. Może nie patrzmy więcej na mój wstrętny ryj. Tylko sobie zobaczcie jakieś kwiaty. Czy coś takiego z przedniej kamery. No bo nikt nie lubi patrzeć w kogoś, szczególnie jeśli jest mało atrakcyjny i gruby, stary. <clears throat> Jakby to była ładna dziewczyna, piękna, to pewnie byłoby dużo wyświetleń, a tak to nie, tak to nie, no wiadomo, nie starego dziada nikt nie będzie patrzył, nie? Bo po co? Pięknie. Zakaz wchodzenia, no raczej. To bym tu nie wchodził, po co? Jesteś młody i piękny, no to może tak, ale tak to nie. No dobra, taka historia. Oba smartfony wspaniałe. Oczywiście te wszystkie bugi, które pokazywałem na wcześniejszych odcinkach, no to wszystko się da naprawić zwyczajną aktualizacją oprogramowania. To nie jest żaden jakiś wielki problem. Wszystko jest do zrealizowania. Niebo. Niebo jest w sumie białe. Także ciężko pokazać. Niebieskie. Szkoda, że nie ma niebieskiego. Nie, tam jest troszkę niebieskie. O, widzisz? Na Samsungu? Tutaj jest fajnie, no. A propos, zrobiłem benchmark no, najnowszego tego pięknego iPhone'a i powiem Ci, że wynik jest prawie dwukrotny niż najnowszych flagowców ze Snapdragonem 8 Plus, czyli tym naj, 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 naj droższym, najlepszym. Szok. No może w singlu nie, ale w dualu tak. W dualu ten wynik jest, panie kolego, jak zobaczyłem, co to się dzieje. I w grach to się przekłada na ogromną wydajność. Poza grami Nie widzę różnic z tego względu, że aplikacje na przykład do renderingu nie są zoptymalizowane pod taki procesor i ten czas renderingu jest bez zmian. Pozdrawiam i co mogę powiedzieć dalej? I mogę polecić. Pan się uśmiechnął, wspaniały rower, ale rów mu wychodzi z tyłu. Panie, obrzydliwe. Pozdrawiam, polecam. Zobacz, co na zdjęcia.